Są dwa sposoby, w jakie możemy patrzeć na rzeczywistość. Jeden to taki, że bierzemy wszystko za pewnik, takie jakie jest. No jest sobie życie, jestem ja, są ludzie, są miasta, jest praca, dom, dzieci, rodzina, jest życie. Tak już jest. Proste, nie? I jeszcze jest drugi sposób, kiedy patrzysz w swoją dłoń i widzisz tutaj po prostu miliardy, miliony ścieżek tych małych po prostu wzorków. I widzisz po prostu nieskończoność w swojej ręce. Potem widzisz w niej w środku, ile jest po prostu komórek, które ze sobą współgrają. A potem przekierowujesz swoją uwagę z ręki dookoła i widzisz makroświat. Przed chwilą byłeś w mikroświecie nieskończonym, teraz widzisz makroświat skończony, znaczy nieskończony również. I wtedy patrzysz na wszystko jak na cud. Bo to jest cudowne. Życie jest cudowne. I właśnie albo będziemy patrzeć na życie jako cud, jako wszystko jest magiczne. Same to, że jesteśmy w ciele, że to jest magiczne. Same to, że jak otworzymy oczy, to widzimy magię wszędzie. Że wszystko żyje. Albo ta pierwsza metoda, że wszystko jest jakie jest. Bierzemy za pewnik to, co jest. I ta pierwsza metoda patrzenia na życie jest dosyć po prostu nudna. I często jest oczywiście przydatna, jeżeli chodzi o załatwianie praktycznych spraw, o przetrwanie. To się może przydać, oczywiście, że tak. Ale jest nudna na dłuższą metę. I patrząc na wszystko jak na magię, to więcej też rozumiemy i jesteśmy przy tym bardziej zrelaksowani i mamy większą miłość, przy czym wszystko nam się układa. Bo mamy przyjemniejsze, łagodniejsze, bardziej kreatywne myśli. Jesteśmy zainspirowani otoczeniem, życiem, w którym żyjemy. I inspirując się od czegoś, dajemy od siebie to samo. Czyli dajemy też magię. I to potem, co dajemy, to też dostajemy. I nasze życie po prostu staje się magią, magiczne.
I one takie jest. Jest po prostu <laughs> największym cudem, jaki po prostu kiedykolwiek się doświadczyło. To właśnie jest życie. I ta pasja do tego życia jakby pogłębia jeszcze bardziej tą pasję i jeszcze bardziej, i jeszcze bardziej. I im więcej widzimy miłości, im więcej dajemy miłości, tym więcej jej dostajemy. I to się ciągnie potem w nieskończoność. I zachęcam was właśnie, żeby spojrzeć na życie jak na magię. Na wszystko, na to, że bierzesz oddech za to, że widzisz. Przyjrzyj się na przykład do drzewa, ile tutaj jest w ogóle obrazów w nim zawartych. Właśnie ta nieskończoność, jak się czemuś mocno przyjrzysz, to widzisz, że to się ciągnie w nieskończoność. I to wszystko jest ze sobą połączone, wszystko ze sobą się zgrywa. Potem widzisz, jak myślisz o czymś, a potem tego doświadczasz w życiu. I potem nagle widzisz, że ten cały magiczny stwór, życie, że to ty je tworzysz. I się uczysz, jak je tworzyć. I właśnie się uczysz tworzyć je poprzez swoją postawę, poprzez to, jak je odbierasz i to, co dajesz od siebie. I tym właśnie kierujesz tą magiczną rzeczywistością. I wtedy jest jeszcze bardziej cudownie, bo czujesz się częścią tego, czujesz się jednością z tym wszystkim i czujesz się kreatorem, stwórcą rzeczywistości, tego cudu właśnie. Ale żeby też doświadczyć właśnie tego cudu, doświadczyć tej głębi rzeczywistości, to trzeba odpuścić strach. Strach przed ubóstwem, strach przed śmiercią, strach przed głodem, strach przed odrzuceniem społecznym, strach przed chorobą, strach przed samotnością, strach przed bólem, strach przed zimnem, strach przed ciemnością. To wszystko trzeba odrzucić, nie myśleć o tym. Trzeba wznieść się ponad to. I wtedy jesteśmy właśnie w energii miłości, gdzie wszystko jest cudowne. Wszystko. Nawet to, że społeczeństwo jest zmanipulowane, to, że społeczeństwo jest kontrolowane, że jest wyzysk na świecie, że jest głód, że jest właśnie ta dysharmonia pomiędzy władzą, pomiędzy dobrami, które Matka Ziemia nam daje, to, że wyniszczamy Matkę Naturę jako społeczeństwo, to też da się pokochać, bo się widzi w tym tą głębię, że to jest po coś, że to jest po to, żeby poznać też te niskie, że tak powiem, świadomościowo stany właśnie strachu, niestrachu i poznać je i potem doświadczyć tych wyższych stanów i bardziej się z nich cieszyć i wiedzieć, poznać wszystko i wtedy mieć wybór. I to też jest piękne właśnie, to co się dzieje na świecie teraz. Cały lockdown, cały ten wirus, to wszystko jest piękne. Bo to jest po prostu największy katalizator do zmiany dla ludzkości. No i oczywiście w tym takim stworze tej rzeczywistości, tego życia, tej magii, jest coś takiego, są takie prawa, które same z siebie, że tak powiem, regulują. Bo to jest dualność, jest plus i minus. I jeżeli my jako społeczeństwo wyniszczamy naturę, jeżeli my jako społeczeństwo nie dostrzegamy tego cudu życia, my jako społeczeństwo więzimy zwierzęta w klatkach, zabijamy je, zniewalamy masową skalę, miliardy rocznie, to potem dostajemy to samo. <laughs> Teraz wszyscy są zamknięci w klatkach. Jest lockdown na całej planecie. I natura teraz odpoczywa. I właśnie to jest po to, żeby ten balans zachować. Ale właśnie poprzez takie ciężkie doświadczenia, kiedy właśnie jesteśmy zamknięci w mieszkaniu, albo kiedy ktoś nam mówi, co mamy robić, albo kiedy nie możemy gdzieś pojechać, bo mamy ograniczenia, to wtedy człowiek zaczyna się zastanawiać i myśleć samemu. Albo nie myśleć. <laughs> Tylko być. I wtedy myślenie pojawia się automatycznie, kiedy jest potrzebne do jakiegoś praktycznego zadania. Ale poza tym jest spokój i bezruch. No a żeby właśnie odciąć się od społecznej, kolektywnej myśli ograniczającej, która jest po prostu energią strachu, to idźcie w takie miejsca, spędzajcie tu jak najwięcej czasu i im więcej czasu tu będziecie spędzać, tym bardziej będziecie otwarci na bardziej nieograniczone myślenie i bardziej będziecie dostrzegać piękno we wszystkim. Nawet w sytuacjach, które dla was teraz na przykład są straszne, są okropne, są złe, to z czasem, jeżeli po prostu wasza świadomość wzrośnie, jeżeli dacie się przestrzeń, jeżeli spojrzycie na swoje życie z innej perspektywy, to te sytuacje staną się dla was bardzo wartościowe i będziecie za nie wdzięczni. Bo w naszych najciemniejszych dniach najbardziej się oświecamy. I tego wam życzę, żebyście po prostu wyciągali lekcje z każdej sytuacji, która wydaje wam się zła i wznosili się ponad nią. Żeby potem ona się w waszym życiu już nie pojawiała. Tylko żeby się ona nie pojawiała, to musicie ją przepracować i zrozumieć. A jeżeli będziecie ją od siebie odrzucać, to wtedy ona do was wróci. Prędzej czy później. Więc z tego cudownego miejsca, gdzie jest tak cudownie, z tej pięknej rzeczywistości, cudownej, magicznej krainy, przesyłam wam dużo pozytywnej energii i energii miłości i życzę wam wspaniałego dnia. Peace.